Witajcie, kochani. Taka refleksja mnie naszła, że człowiek to jednak jest istota o bardzo słabym instynkcie samozachowawczym. Tak w kontekście eksperymentów medycznych, które się teraz toczą. Przypomina mi to trochę takie historie przyrodnicze, prawdziwe, na przykład z wysp Galapagos, kiedy przybywali tam pierwsi ludzie, pierwsi marynarze, a z nimi przyrodnicy. Zwierzęta z Galapagos nie znały drapieżników lądowych, tam nie było drapieżników lądowych i były tam na przykład takie jaszczurki, które żywiły się w wodzie, a wylegiwały się na kamieniach przy brzegu. I ci marynarze czy przyrodnicy podchodzili, one się zupełnie nie bały. Ludzie brali je za ogon, brutalnie je traktowali, rzucali nimi jak chcieli, zabijali, rzucali po 100, 200 razy, robili takie eksperymenty. Kiedy się ta jaszczurka nauczy, kiedy się zacznie bać człowieka? I one się dalej nie bały człowieka. W ich ewolucji nie było czegoś takiego, nie widziały nigdy człowieka i to był za krótki czas, żeby się nauczyli. My dużo rzeczy uczymy się też, nasza wiedza, nasze umiejętności są w dużej części ewolucyjne. Nasze umiejętności, doświadczenia gdzieś tam mamy od naszych przodków tak naprawdę, nie rodzimy się białą kartą. No w każdym bądź razie te jaszczurki można było 100, 200, 300 razy wrzucać i one po prostu przypływały z powrotem na te kamienie, siadały sobie, człowiek mógł podchodzić, brać je znowu za ogon. Absolutnie nie bały się, absolutnie się niczego nie nauczyły. Nie rozpoznawały tego zagrożenia. Tak samo było ze stadami fok, którym rozczaskiwano pałkami głowy na oczach ich rodzin foczych. Człowiek mógł bezkarnie to robić, podchodzić i te foki nie uciekały. Absolutnie też nie znały tego zagrożenia, nie bały się. To były poszukiwacze, czy łowcy skór. I to samo teraz, no takie mam skojarzenia z tymi eksperymentami medycznymi, które teraz się toczą, ponieważ w historii medycyny było bardzo dużo skandali i właściwie wszystko jest jak na tacy. Wszystko widzicie, co się dzieje, a ludzie dalej są ślepi. Ludzie dalej nie kojarzą faktów podstawowych.
Może przypomnę Wam taką historię jednego z większych skandali w historii Big Pharmy. Może kojarzycie lek talidomid. W końcu lat 50. ubiegłego wieku wprowadzono go w 50 krajach. Był sprzedawany jako bardzo bezpieczny, bez recepty, lek przeciwbólowy, nasenny, przeciwwymiotny. Dużo kobiet w ciąży go stosowało. I zajęło lekarzom kilka lat spostrzeżenie, że coś tutaj się dzieje złego, że dlaczego w naszych klinikach od kilku lat, na naszych oddziałach nagle wzrosła liczba dzieci rodzących się bez rąk, bez nóg, z poważnymi wadami narządów wewnętrznych. Kilka lat zajęło to, żeby ktoś to zaczął opisywać, zgłaszać, zastanawiać się nad tym. Około 15 tysięcy urodziło się żywych, przepraszam, chyba tyle co 15 tysięcy chyba tylko udało się zarejestrować, bo przecież w tych 50 krajach po tych kilku latach nie zebrano wszystkich, bo przecież nie opisano wszystkich przypadków, przecież wiele z tych płodów zostało poronionych we wczesnej ciąży. Ale to, co udało się zarejestrować, to było około 15 tysięcy uszkodzonych płodów, a z tego 12 tysięcy się urodziło, a około 4 tysięcy nie przeżyło pierwszego roku. Były tak poważne wady. I w Polsce nie był zarejestrowany nigdy ten lek, a w Stanach Zjednoczonych firma naciskała bardzo, żeby zarejestrować. Tylko akurat tak się złożyło, że w Agencji Żywności i Leków zaczęła pracę młoda farmaceutka, która dostała to zlecenie, sprawdzenie tego leku i ona doszła do tego, że nie było żadnych badań bezpieczeństwa tego leku, nie było żadnych eksperymentów, badań na zwierzętach przeprowadzonych, zażądała tych badań, firma bardzo się irytowała, bardzo się niecierpliwiła i naciskała na tą młodą farmaceutkę, ona jednak była niezłomna i nie dopuściła do rejestracji tego leku. Zaczęły wtedy już, to był początek lat 60., docierać pierwsze informacje z Australii, z Niemiec o możliwym szkodliwym teratogennym działaniu talidomidu, czyli wpływającego na DNA płodu.
Co ciekawe, jakby lekiem był racemat, czyli taka mieszanina składająca się z dwóch rodzajów cząsteczek tego leku. Tak jakby struktura przestrzenna tych cząsteczek była jakby na pół podzielić, no tak zwany racemat, gdzie po prostu około połowy jest cząsteczek takich wzajemnego swojego odbicia lustrzanego, może tak w skrócie powiem. I jeden z tych właśnie, jeden typ tych cząsteczek jest teratogenny, czyli uszkadza DNA, a drugi jest zupełnie nieszkodliwy. Co potem próbowano jeszcze, już po ujawnieniu tego skandalu, jeszcze eksperymentowano, gdzieś tam badano ten lek, próbowano gdzieś jeszcze go stosować, chyba teraz się nawet gdzieś stosuje go w leczeniu nowotworów. Próbowano zastosować właśnie jeden z tych enancjomerów, czyli ten nieszkodliwy. I co się okazuje? W organizmie człowieka organizm sobie go przekształca w ten sposób, żeby mieć właśnie znowu połowę takich, połowę takich. Czyli znowu nagle z tego nieszkodliwego organizm przekręca, przerabia to na ten szkodliwy, teratogenny. To jest w ogóle obca substancja, tak, chemiczna, czegoś takiego nie ma w organizmie. I kochani, lata czasem mijają, żeby coś takiego dramatycznego, szkodliwego, zabójczego wyszło na jaw. Lata, a takich afer w medycynie było masę. One są wszystkie, były cichaczem, jak najciszej. Po wielu latach okazywało się na przykład, że jakiś lek zabił tysiące ludzi. Wycofywano go po cichu. Jak najciszej. Wypłacano odszkodowania rodzinom ofiar po cichu, żeby jak najmniejsze skandale wywoływać. Ale znajdziecie te historie, ich jest masę, masę tego typu historii. Pozdrawiam Was serdecznie.